Siemanko, z tej strony PokeTata. Dzisiaj mam dla Was całkiem ciekawy deck, znów stalowy, ale tym razem bez E X-ów. Jest to tani deck, jest agresywny i do tego mocny, a przy okazji gra się nim też fajnie, jest ciekawy do gry. Polega trochę na flipowaniu coinem, ale jak to w tej grze bywa, większość decków niestety w mniejszym lub większym stopniu się na tym opiera. Co my tutaj mamy? To mamy Skarmory'ego, który jest jedną z moich ulubionych kart z tego dodatku. Tutaj mamy akurat wersję promo. Sprawdza się on bardzo fajnie, jest agresywny i potrafi naprawdę od samego początku rozgrywki wprowadzać dużą presję na przeciwniku. No i do tego mamy Bastiodona, czyli musimy mieć też fosile, Armor Fossil, Shieldon i Bastiodon. Bastiodon jest fajny, bo potrafi odmówić przyjęcia obrażeń. Ma całkiem do tego sporo H P, bo aż sto sześćdziesiąt, do tego jak dorzucimy Cape'a, to już się robi sto osiemdziesiąt. Atakuje co prawda tylko za osiemdziesiąt, ale powiedzmy, że jesteśmy w stanie właśnie zaatakować raz, przeżyć, e, jeden czy nawet dwa ataki, zaatakować drugi, trzeci raz i to jest spoko. Trzy energie, jak na Stage dwa Pokemona nic, e, strasznego, ale ten koszt wycofania jest po prostu olbrzymi, więc jak już Bastiodon wchodzi, no to raczej nie wycofamy go i musi walczyć do końca. Dzięki tej umiejętności Guarded Grill naprawdę świetnie sobie radzi i może wygrywać to nam gierki. Co tutaj dalej potrzebujemy, to jest jeden Pokeball, tylko jeden, bo mamy sto procent pewności, że zaczniemy z jednym Skarmory i potem, żeby dobrać drugiego, tylko ewentualnie jeden Pokeball wystarczy, bo zawsze na pierwszej ręce musimy mieć Basic Pokemona, a tutaj, e, do Bastiodona potrzebujemy Fossila, który nie jest Pokemonem, więc jest to z jednej strony plus, bo właśnie zawsze mamy Skarmory'ego, żeby agresywnie zacząć, ale z drugiej strony, żeby dalej się rozwijać, musimy dobrać Fossila, a do tego nie mamy oprócz profesorka nic innego, żeby nam tutaj pomóc. Itemków mamy dużo, bo mamy dwa Giant Cape'y, dwa Rocky Helmety, właśnie po to, żeby przede wszystkim Skarmory mógł od razu już atakować za pełne pięćdziesiąt obrażeń, więc jeżeli uda nam się na ręku mieć i Skarmory'ego, więc jeżeli na rękę od razu dostaniemy jakiś item, czy tam w następnej turze nam dojdzie, no to jesteśmy do przodu. Jeżeli nie, no to mamy ataki za dwadzieścia, co nie jest jakieś super, no ale powiedzmy, że jest ok. Profesor Communication czasem się przydaje, bo na przykład chcemy dobrać właśnie czy Shieldona, czy Bastiodona, a mamy coś innego typu drugiego Skarmory'ego, którego możemy wy-, wymienić, czy właśnie mamy Bastiodony dwa, a potrzebujemy Shieldona. Tutaj, e, ten Pokémon Communication fajnie się sprawdza. Professor's Research właśnie też nasz główny draw engine, więc tutaj jest niezastąpiony. Do tego mamy jeszcze Cyrusa i dwóch Giovannich, bo te obrażenia faktycznie są nie jakieś super duże, więc Giovanni często się przydaje. No a Cyrus, Cyrus jest O P, wiadomo, więc, e, fajnie go mieć, przynajmniej jedną sztukę. No i taki to oto deczek jest tani, nie potrzebujemy żadnych E X-ów, dosyć łatwo sklecić taki deck, a jest on naprawdę bardzo, bardzo fajny. Dajcie znać, co myślicie, zostawcie łapkę w górę dla zasięgów, no i lecimy już do gierek, zapraszam. No i zobaczymy, jak nam się sprawdzi nowy fosil. Pierwsi. Mm, bez szału, lepiej zaczynać drugim akurat tym deckiem, jako drudzy. No ale powiedzmy, że na razie nie mamy itemka, a przydałby się szybko.
Na co my tu atakujemy? Na wodę. No właśnie. Bylibyśmy drudzy i takiego Fineonka byśmy cyk na strzał mogli ściągnąć. Dobra, wrzucamy dwa fosilki, potem mamy profesorka. Czekamy, czekamy na item przede wszystkim. Skarmory tu musi pokazać siłę. Dobra, dobiera, niech dobiera, niech dobiera. Niech coś wystawia, niech gra. No, Articuno. No. Czy Finneon się obroni przed naszym atakiem? Nie obroni się. To spory plusik. Ale Cyrus nam tutaj nie pomoże na razie. Super. Jest. Jest Shieldon i jest item w końcu. Więc możemy Finonka ściągnąć elegancko. Dobrze, bo to jest też jedna energia w plecy. Co prawda, no, liczył na to, że flipnie i wtedy Finneon byłby nietykalny w tej turze. Więc jeszcze miało to sens faktycznie. Ale nie wyszło. Teraz możemy spokojnie zbierać tu energię. Skarmory atakować tyle, ile wlezie. Jest dobrze. No, chyba że Misty siądzie. Jak ostatnio ma w zwyczaju psuć tutaj różne giereczki. O, na przykład teraz może? No powiedzmy, że nie, ale nadrobił tą jedną turę, gdzie oddał energię i to już nas lekko boli. Niestety. Rocky Helmet, okej, okej, okej. Myślę, że tu będzie dobre wrzucenie Rocky Helmeta. Co prawda, mogliśmy jeszcze się wstrzymać na Cape ewentualnie, bo byśmy byli poza dwoma atakami Articuno, no ale liczymy, że będziemy flipować i nie przyjmować tych obrażeń od Articuno, więc taki jest plan. Wydaje mi się, że jak on teraz zaatakuje za osiemdziesiąt, to Bastiodon i tak będzie flipował na to, żeby nie przyjąć tych małych obrażeń, tych dziesięciu z Blizzarda. Mhm, dokładnie tak. No i proszę, dziesięć obrażeń nie przyjmujemy.
Co prawda mamy mm, brak jednego, niestety tutaj jednej energii. No ale co zrobić? Czy my potrzebujemy tu wyciągnąć, spróbować Pokemona? Zastanawiam się, czy nie lepiej wyciągnąć z tego, zamiast tego Bastiodona tutaj, spróbować Skarmorego wyciągnąć. Sheldon, okej. Też spoko. No widzicie, gdyby ta Misty nie siadła, to byśmy mieli jeszcze jedną turę tym Skarmorym i byśmy spokojnie zdążyli też Bastiodona naładować, a tak to jesteśmy... Tutaj mamy... E, no nie, tutaj przyjmujemy obrażenia i mamy tą przewagę, którą wyrobiliśmy sobie na początku, ją straciliśmy niestety. Ale nie, słuchajcie, <laughs> zapomniałem o Rocky Helmecie. Wszystko jest elegancko. Zapomniałem, że jest Rocky Helmet. <laughs> No, to nam uratowało elegancko giereczkę. No i lecimy dalej. Nie śpimy, tylko lecimy. Znowu pierwsi, no niedobrze. Ale mamy tutaj fosilki na ręku, to zawsze fajnie jest e, widzieć. Skarmory zawsze wychodzi pierwszy. Do tego jak jest fosil zaraz, to też jest plus. Hmm. Hmm, myślę, że dwa fosile od razu możemy wyrzucić tutaj na bencha. O, solidny mamy tutaj dobór kart. Przydałby się teraz itemek jeszcze w następnej turze i rządzimy. Prawda, on zdąży rozdać tą energię. Jedną Manafim, niestety, no ale... O, a może i więcej, zobaczymy, czy dobierzemy item. Od tego będzie wszystko zależało teraz. Jest i drugi Manaphy. Czyżby próbował więcej tu ugrać? Zaraz zobaczymy. O! Wygląda na to, że będzie tutaj planowo. Mamy item, to jest po prostu rewelacyjnie się zapowiada. Więc jeden Manaphy schodzi. Pytanie też, czy on tam zaraz Gyaradosa dobierze, czy, czy może nie. Ewentualnie mamy Giovanniego na Eevee. No, zobaczymy, jak to się potoczy. A od następnej tury Bastiodonka już jednego będziemy mogli boostować.
Drugi Manaphy, no dokładnie, zbiera sobie dwa punkty i zadowolony. Razem cztery. Och, jest Gyarados. No to problem, duży problem. Będziemy musieli się opierać na <laughs> mocy Bastiodona tak naprawdę. Nie mamy jak wymienić tutaj nic, niestety. Hmm. No nic, musimy to zrobić w ten sposób. Zaatakujemy. Wyjdzie Gyarados, ściągnie nam Skarmory'ego. Hmm. My musimy wystawić drugiego Sheldona, na to wychodzi, żeby zdążyć napakować tego. I będziemy i tak, jak nam dobrze pójdzie, to po czterdzieści tutaj przyjmować. Pytanie jeszcze, skąd energię będzie ściągał ten Gyarados. No, tu może być ciężko. Zabrał sobie, dobrze, że nie nam. A, no, damy tutaj. Zawsze to będzie miał tam... Mm, no, się obije troszkę. Chociaż, chociaż to dobrze akurat, bo wtedy na dwa strzały nam zejdzie do, do tego zasięgu na dwa strzały, więc jeżeli tu planujemy jeszcze jakiś comeback z Bastiodonem, to tylko i wyłącznie w ten sposób, że właśnie będziemy mieli na dwa strzały Gyaradosa. I będziemy musieli przetrwać jeden atak. No to już nie ma większego znaczenia, o ile nie zabierze energii nam. Sprytnie to robi, bo robi wtedy pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Skąd zabierze tą energię? Hmm, widziałem, że zabrał sobie chyba, tak? Więc ten plus dla nas. Drugi Skarmory nie wystawiamy, bo teraz jakaś Sabrina czy coś. To już nam nie jest potrzebne. Giovanni w tym momencie też nie. No my atakujemy i liczymy na to, że dobrze flipniemy. Czyli tak naprawdę teraz wszystko do jednego coin flipa się... O, no nie bardzo. W sumie mam dwóch Giovannich w deku. Mogłem użyć tamtego Giovanniego, bo jakbym teraz dostał drugiego. Dawno Giovannich nie grałem i tu faktycznie to problem teraz.
I tyle. <laughs> Pograne. Niestety. Mam, o widzicie, drugi Giovanni, cholerka. Tak to wygląda. Mogłem to zrobić wcześniej. I bym to wygrał w sumie. No ale powiedzmy, że mamy jeszcze szansę. Uuu, comeback. Jest comeback. <laughs> Let's go. Nie ma. O nie. Przecież on tylko sto zdejmuje. Co tu się dzieje w ogóle? Masakra. Dobra, tym razem drudzy zaczynamy i to mi pasuje. I mamy itemki na Skarmorego. Znowu woda. Co my będziemy chcieli tutaj zagrać? Czy Cape'a, czy może mm, Rocky Helmet? Uuu, Magikarp pierwszy, Eevee drugie. Dla nas to bardzo dobra wiadomość. Mm, co prawda się tu wysypał nieźle, ale jak pozbędziemy się już jednego Magikarpia, to już jest duży plus. No chyba, że jakaś Misty tu siądzie i będziemy mógł Lipauta zrobić. Zobaczymy. Liczymy też na to, że dobierzemy Giovanniego. Jak dobierzemy Giovanniego, to zakładam Giant Cape. Jak nie dobierzemy Giovanniego, to Rocky Helmet. Żeby nie mógł, jak takim Eevee będzie chciał zaatakować czy coś, to żeby był nam spoza zasięgu wyszedł. Co prawda zmniejsza nam to trochę H P, ale no powiedzmy, że nie wierzę w to, żeby Eevee nas ściągnął na cztery coiny, ani żeby, no teraz, żeby Misty musiałaby siąść, żeby Staryu ewoluował w Starmie i nas też ściągnął, więc no zobaczymy. Tu pewnie ewolucja pójdzie, coś czuję. Starmie. Vaporeon. No właśnie, jest i Misty. I co z tą Misty będzie? Uff, Misty klasycznie.
No w sumie to nie, nie wielka różnica jest właśnie teraz, czy mamy tego Rocky Helmeta, czy nie tak naprawdę. Mm, ale on tą energię przynajmniej traci, więc no robimy sobie tu przewagę. Mm, czy ja chcę to wymienić teraz? Ile on tu potrzebuje energii? Aż trzy. Ale można zdjąć wtedy, a to moglibyśmy na kolejnego Skarmory'ego wymienić. Myślę, że tak zrobimy. Spróbujemy przynajmniej, bo jakby mu Misty siadła, to można ściągnąć. No, wymienił stryjek siekierkę na kijek, coś w tym stylu. Raczej po prostu na to samo wymieniliśmy. Więc trudno. Powiedzmy, że niewielka szansa, żeby mógł nas teraz zaatakować przez najbliższe dwie tury. Ale Misty zawsze płata figle w najmniej oczekiwanym momencie, więc no zobaczymy. O właśnie, a propos. A propos. Jak dwie rzuci. Nie rzuci. Uff. Not this time, my friend. <laughs> Chyba się podda. Coś tak czuję. Nie, no nie poddaje się. No ma, ma w sumie szansę. Jeżeli my dalej nic nie dobierzemy. Hmm. Wstrzymam się jeszcze. Bo mamy po prostu mm, na razie spokój. Teraz wiemy, że żadna Misty już się nie pojawi. W tej turze jeszcze jesteśmy bezpieczni. No i pytanie, co teraz się zadzieje? Profesor. Profesor to jest bardzo dobra wiadomość, bo zwiększa nam szansę na dobranie czegokolwiek. I jest elegancko w tym momencie. Giant Cape tu. Tu nie możemy Giant Cape'a zagrać? Możemy. A zagramy tu. To by było śmieszne, jakbyśmy nie dobrali, to byśmy na remis zagrali. No chyba, żeby się mógł, jak, jak miałby się uleczyć, ale w innym przypadku to bylibyśmy byśmy mieli remis. Chociaż nie, nie byłoby remisu i tak bym wygrał. Nie, no remis, bo straciłbym Pokemona ostatniego, więc pewnie remis. I lecimy kolejną. Tym razem pierwsi. I znowu woda. Coś sporo tych wodnych deków ostatnio. O, ciekawe, Druddigon. Czyżby to był Gyarados? Rocky Helmet. No nie bardzo nam to tu pasuje trochę, taki układ.
No proszę. Takiej kombinacji się nie spodziewałem. Mm, Giant Cape by się nam bardziej przydał na tego Druddigona, bo zwłaszcza jak mamy się uporać z dwoma, no to trochę problem w sumie. Bo akurat osiemdziesiąt H P nam zjedzie. No a mamy dwa hełmy. No nic, jedziemy, musimy wywierać presję. Ciekawe, co on gra do tego Pidgeota tutaj jeszcze. Ogień. W sumie może nie grać nic więcej tak naprawdę. Może grać pod Druddigona i Pidgeota, bo ten jest colorless, nie potrzebuje innych energii. No ciekawe, ciekawe. Mew do tego, okej, ma to sens. No, fosil. O, świetnie. I to mi się podoba. Mm, tu jest atak za pięćdziesiąt. Mm, no my musimy trochę pocisnąć, niestety. W następnej turze ewentualnie będziemy mogli zaatakować ewolucją, jak nam zdejmie Skarmoriego. Jest taka szansa. No, jest już, już Pidgeot. My na bench nic więcej nie wrzucamy, no ale on może mieć jeszcze flet. Więc to nam jest nie na rękę trochę. Zagramy Rocky Helmet, bo nic innego nie mamy tak naprawdę. Zagramy tego Giovanniego teraz. I on tam dwadzieścia za każdego, więc z Pokefletem no to nas zdejmuje. Niestety nie zdążymy wrzucić Bastiodona. Jest Potion, ok. Czy Potion nas ratuje? Znaczy jego. Trochę go ratuje? Nie, jeżeli zaatakuje, to nie. Ale jeśli nie zaatakuje, to go trochę ratuje. No tylko musiałby... A, wycwanił się, ok.
Ale co my zrobimy? My zagramy sobie Cyrusa pewnie w tym momencie. Tylko nie mamy drugiego Cyrusa. No nic, może nie będzie chciał go już wycofać. Zobaczymy. Ten potion tam jakoś wiele mu nie da teraz. My będziemy musieli tutaj w sumie drugiego fosilka aktywować. Spoko, bo jeżeli on nas będzie chciał zaatakować tutaj, to będzie miał szansę, że padnie. dziewięćdziesiąt nas nie urządza. Nie ma już chyba leczenia więcej. Więc tak, no musimy zaatakować. Nawet jeżeli mu wejdzie ten strzał za dziewięćdziesiąt, no to my się bronimy jeszcze. A on schodzi. No, jest tu jakaś kombinacja, zobaczymy. Ale nie wchodzi mu ten atak, ok. Ale przez to sam nie zabierze sobie obrażeń. No, powiedzmy, że ciekawy mecz tutaj się zrobił. Nie chcemy dobierać więcej. No musimy tutaj cisnąć, niestety musimy. On pewnie mi wstawi. Mm. No, sto dwadzieścia. Jeżeli ma Pokeflet, na razie chyba nie ma, bo nie wystawił. Mógłby, ale no dalej możemy się wybronić. Zawsze jest to taka opcja. On musi zbierać energię. Zapomniałem jeszcze o tym. Giant Cape tu. Mm, Okej. No wycofać się nie mamy jak. Niestety. Ale powiedzmy, że my możemy sobie pozwolić też na to, żeby on zszedł ten jeden Bastiodon, więc myślę, że jest stabilnie. Na spokojnie. No ciśniemy. Musimy wywierać presję. On musi się albo stąd wycofać, Albo użyć mm, Expeditionera, ale to i tak będzie musiał coś wrzucić. Pidgeota wtedy, czyli Budding Expeditioner pewnie. A nie, X P to okej. No też na to samo wychodzi w tym momencie. I nawet jak on nam zdejmie tego Bastiodona, to dostanie tylko jeden punkt, więc chyba wygraliśmy, co? Giovanni tutaj niewiele robi. A my? No, tym razem przyjmiemy ten atak. <laughs> Ale to ile? sto dziesięć. Więc easy. Skarmory. Ale już wygrana jest nasza. Elegancko. Dobre jest to, że on jest też za jeden punkt i naprawdę jak ciężko jest go ubić, a jak jest ubity przez przeciwnika, to potem na przykład wchodzi następny i przeciwnik musi powtórzyć całą czynność, żeby e, zdobyć następny punkt, więc to jest fajne, a dla przeciwnika irytujące. Bardzo fajnie mi się gra tym deckiem, dajcie znać, co myślicie, może i wam się on spodoba. Zostawcie też łapkę w górę dla zasięgów i widzimy się w kolejnym materiale z Pokemon Pocket. A na dzisiaj to wszystko ode mnie, trzymajcie się, see ya!